Księże kardynale, bardzo dziękuję za to, że ksiądz kardynał zgodził się na tą rozmowę. Jesteśmy tutaj w Ośrodku Dokumentacji i Studium i chciałem postawić pierwsze pytanie księdzu kardynałowi odnośnie tego, że beatyfikacja i kanonizacja Jana Pawła drugiego nastąpiły dość szybko po jego odejściu do domu Ojca, co było wynikiem, owocem przeprowadzonych procedur, jak również pewnym znakiem z nieba, potwierdzonym cudami. Ale rodzi się takie pytanie, czy, czy właśnie, czy właściwie rozumiemy świętość, czyśmy do, do tej świętości Jana Pawła drugiego właściwie dojrzali. Czy potrzebujemy, aby mieć pewną jaką aktualizowaną wciąż instrukcję obsługi, jak tą świętość rozumieć? Czy już, czy ona po prostu funkcjonuje dobrze, czy, czy my właściwie przy, przyjęliśmy ten dar kanonizacji?
Odpowiadając na pytanie, chcę tu podkreślić, że czy beatyfikacja, czy kanonizacja domaga się przekonania ludu Bożego o świętości. A tu o świętości Jana Pawła drugiego było przekonanie powszechne, nie wtedy, kiedy był papieżem, ale jak ja był młodym chłopcem, klerykiem, kapłanem i biskupem. Lud Boży na pogrzebie wołał subito santo. Skąd się to wzięło? Z przekonania. Ja żyłem tyle lat z Janem Pawłem drugim w Krakowie, z kardynałem, arcybiskupem wcześniej, był moim profesorem. Myśmy widzieli, że to jest nadzwyczajne. A ta nadzwyczajność polegała na jego ogromnej zwyczajności, a równocześnie widzieliśmy, coś tam w głębi jest, że ten człowiek żyje w optyce Bożej, że ten człowiek jest wciągnięty w duchowość chrystologiczną, zapatrzony Jezusa Chrystusa. Do tego pomagał, pomagało mu także nabożeństwo do Matki Bożej. Ale zawsze widział Chrystusa, a w Chrystusie Jego Matkę. I tu jest różnica. Mówiono przez Marię do, do Jezusa. U niego wychodził od Jezusa do Matki. Kto kocha Jezusa, kto kocha e, Jezusa, będzie kochał także Jego Matkę Maryję. I to się widziało już w Wadowicach. Ten młody chłopak razem z ojcem poszli do karmelitów na górkę, aby tam złożyć chęć przynależności do trzeciego zakonu karmelitańskiego. To znaczy pociągała go na nabożeństwo, duchowość Jana od Krzyża, Teresy Wielkiej. Równocześnie on, jako młody chłopak, rozwinął sobie dzięki ojcu nabożeństwo do Ducha Świętego. I kultywował to nabożeństwo do Ducha Świętego do ostatniego dnia. Jeszcze w ostatnim dniu, wtedy kiedy już był słaby, wsparty obecnością siostry Tobiany, i odmówił jeszcze te modlitwy do Ducha Świętego, o dary Ducha Świętego.
To czy my nie powinniśmy właśnie też jakoś poddać się Duchowi Świętemu, by odczytywać świętość Jana Pawła drugiego?
Niewątpliwie rys charakterystyczny jego duchowości to właśnie duchowość pneumatologiczna, duchowość, która bazowała na jego modlitwie, zjednoczeniu z Panem Bogiem poprzez Ducha Świętego.
Drugie pytanie moje brzmi tak właśnie, bo Duch Święty, jak czytamy u świętego Jana, doprowadza Kościół do całej prawdy o Chrystusie. I można to powiedzieć, że również Duch Święty powinien nas prowadzić do odkrycia y, coraz głębiej prawdy o Janie Pawle drugim. I teraz, czy dla księdza kardynała, który był świadkiem całego pontyfikatu, wysłuchał na całe magisterium, był na, na Ojcem Świętym wszędzie, gdzie, gdzie on był. Czy widząc, będąc świadkiem tak wielkiego pontyfikatu, tak wielkich rozmiarów, również w nauczaniu, a czy już wtedy nie rodziła się jakaś taka obawa, że, że to jest tak wielki pontyfikat, że część tych prawd głoszonych, część tych wydarzeń zostanie zamknięta w historii, gdzieś tam później zapomniana, czy właśnie zamknięta w, w, w książkach, w bibliotekach, prawda? I, i, I później życie pójdzie swoją drogą, będą następne wydarzenia, następne pontyfikaty i że zapomnimy o części tego, jak, jak właśnie jak nie zapomnieć, jak wciąż poddawać się Duchowi Świętemu, by, by, by ten pontyfikat wciąż w nas promieniował, wciąż był profetyczną siłą.
Ma ksiądz rację, że tak było w historii. Wielkie pontyfikaty przychodziły do historii i niewiele zostało w pamięci ludzkiej. Tutaj mamy do czynienia zupełnie, zupełnie z czymś innym. Na nowo ludzie odkrywają nie, nie tylko nauczanie jego, doktrynę jego, ale jego osobowość.
Bo chyba bardziej działa jego osobowość, osoba, jego duchowość, jego zjednoczenie z Panem Bogiem. I równocześnie trzeba tu zawsze wiązać odniesienie do człowieka, szacunek do człowieka. Więc bardziej dzisiaj jeszcze działa jego osobowość może niż samo nauczanie, ale w tej chwili, kiedy widzimy pewne zawirowanie, także i w doktrynie, ludzie odnoszą się do Jana Pawła drugiego. Szukają potwierdzenia zasad w nauczaniu Jana Pawła drugiego. On nie zostawia wątpliwości. To nie jest jego nauczanie, to jest nauczanie, to jest doktryna Kościoła, prezentowana przez niego w sposób atrakcyjny, w sposób oczywisty i myślę, że można by go tutaj zaliczyć do tych wielkich ojców Kościoła, których nauczanie ciągle jest żywe, chociażby świętego Augustyna.
No, no właśnie, następne pytanie dotyczy jego spuścizny e, magisterium, doktryny. Doktrynę Jana Pawła drugiego można porównać do prostowania drogi dla Chrystusa i Kościoła we współczesnym świecie. To było w duchu Soboru Watykańskiego drugiego. Co z jego nauczania dziś szczególnie jest, zdaniem księdza kardynała, szczególnie jest dziś aktualne? Tematy, tematy, które, o których nie możemy dzisiaj zapomnieć. A co ewentualnie już dzisiaj ksiądz kardynał zauważa, że zostało zapomniane i trzeba przypomnieć?
Może nie zostało zapomniane, tylko się jakoś rozmyło.
To jakie to są tematy? Jakie to są dziedziny?
Przede wszystkim te tematy moralne, rodzina. I tu dziś współczesny Kościół ma problem i koniecznie trzeba wrócić do nauczania Jana Pawła drugiego. Tam się znajdzie światło.
Czyli też Veritatis Splendor o podstawach moralności.
Veritatis Splendor. Tam się znajdzie światło, drogę rozwiązania, pokazania. Personalizm. Jego nauczanie, zwłaszcza filozoficzne, bardzo związane jest z personalizmem. Człowiek, szacunek do człowieka i, i, i na bazie tego personalizmu także traktowanie wszystkich spraw moralnych.
Zwłaszcza miłość małżeńska, czy narzeczeństwo i ustawienie tych spraw.
A co ksiądz kardynał myśli o nowej ewangelizacji? Czy, czy to, co dzisiaj obserwujemy w Kościele, bardzo duży wysiłek, by docierać do współczesnych ludzi środkami współczesnymi, mediami obecnymi, czy, czy to jest ta nowa ewangelizacja, o której myślał Jan Paweł drugi, czy też brakuje w tym wszystkim, co oczywiście to jest dobre, brakuje w tym wszystkim jakiegoś zmysłu krytycznego, że Kościół powinien być właśnie, czyniąc nową ewangelizację, właśnie być nieco bardziej krytyczny, nieco bardziej profetyczny wobec świata, czyli właśnie nie bać się przywoływać aspektu moralnego w nowej ewangelizacji, aspektów moralnych.
Nie uciekać od tematów, które są zasadnicze. Jan Paweł drugi zawsze nauczał, wzywał do odwagi. Do odwagi bycia świętymi, do odwagi otwierania drzwi Chrystusowi, do nieuciekania od spraw ważnych w życiu każdego człowieka, a także w życiu społecznym.
Księże kardynale, mam teraz takie krótkie pytania, ale które wymagają, wymagają chwili zastanowienia się pewnie. Jak ksiądz kardynał by popatrzył na przeszłość, na cały ten pontyfikat Jana Pawła drugiego, co dla niego było najsmutniejszym zaskoczeniem, wydarzeniem związanym z kierowaniem Kościoła powszech, powszech, powszechnego?
No przede wszystkim jak przybył tutaj do Rzymu, musiał się tutaj spotkać z sytuacją bardzo krytyczną, jeśli chodzi o, o małżeństwo. Pamiętam w rozmowie z jednym z kardynałów, mówi, sprawa abortu czy sprawa przesądzona. Papież mówi nie. Sprawa abortu, musimy tę sprawę jasno traktować, próbować rozwiązywać w duchu Ewangelii. Niewątpliwie to był temat bardzo bolesny w tym jego okresie. Tak, poza tym ten temat był bardzo yy, też dla papieża zniewolenie narodu poprzez marksizm. Nie tylko w, w krajach bloku wschodniego, ale na świecie ten marksizm panował na uniwersytetach. I myślę, że ciągle tam gdzieś jeszcze jest. Papież, zwłaszcza teologia wyzwolenia, to nie jest droga dla człowieka.
Miłość, solidarność.
Czyli, czyli, czyli te sprawy, chciałem zapytać jeszcze, rodzina, a aborcja, oczywiście to było, że, że Kościół nie miał tej siły, żeby walczyć, albo myślał, że, że, że już się poddawał.
Poddawał się.
Ojciec Święty tego nie, nie akceptował.
I akceptował.
I to było takim, że to go zaskoczyło, że, że, że Kościół jakby chciał poddawać, prawda? Kościół zachodni, Kościół tutejszy.
Myślę, że on znał Kościół powszechny. Ale jakoś, jako papież musiał się z tym jakoś yy, zmierzyć.
Zmierzyć. Tak, tak.
I zmierzył się. Możemy powiedzieć, że tę walkę w jakiś sposób wygrał. Bo dziś coraz częściej grzech nazywa się grzechem, a przedtem już tego nie było.
A księże kardynale, jeszcze, jeszcze jedna rzecz, o którą chciałem zapytać właśnie w tym, tych sprawach najsmutniejszych, co mogło Ojca Świętego Jana Pawła drugiego najbardziej zasmucić. Ojciec Święty dużo mówił o świętości kapłanów. Czy zdawał sobie sprawę też z obecności grzechu i na taką skalę, jak on później został, został ukazany, został przeka- przekazany światu, że, że, że to misterium iniquitatis jest tak głębokie?
Myślę, że oczywiście grzech zawsze towarzyszy ludzkości i zdała sobie sprawę z tego, że grzech istnieje. Ale myślę, że tutaj, zwłaszcza ostatnimi czasy, ten grzech został w jakiś sposób wyolbrzymiony, pokazany. Nie wiem, czy w całej prawdzie.
To pewnie historia pokaże. Ale jest kolejne pytanie, bardziej już takie związane, żeby sobie wyobrazić Ojca Świętego w niebie, jak patrzy na to, co się dzieje po drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku, czyli po jego odejściu stąd. Co byłoby dla Jana Pawła drugiego według księdza kardynała największą niespodzianką w pontyfikatach jego dwóch następców? Jak ksiądz kardynał myśli, z czego w sposób szczególny się Jan Paweł drugi cieszył, patrząc na Benedykta szesnastego i patrząc teraz na Franciszka?
No trudne pytanie, bo on na pewno, na pewno kochał Kościół, absolutnie się identyfikował z Kościołem i myślę, że to wszystko, co robią następcy dla Kościoła, jest jego radością.
No ale któż jak ksiądz kardynał może odpowiedzieć?
Na, na to, co robią, na pewno ich wspiera u Pana Boga.
Wszystko.
Z, z swoim pierwszym następcą, czyli Benedyktem, był bardzo związany przyjacielsko, uczuciowo. Oni się bardzo rozumieli, zwłaszcza w sprawach doktrynalnych, moralnych. Współpraca znakomicie się układała. Myślę, że i teraz błogosławi swego następcę. Obecnego papieża on powołał do kolegium biskupów, do kolegium kardynałów. Także są te związki. On zawsze patrzył w duchu wiary na wszystkie sprawy.
Czyli zostawiałbym Panu Bogu pewną.
Dlatego miał, dlatego miał zawsze dystans człowieka głęboko wierzącego. Wszystkim kieruje Pan Bóg.
Dziękuję, księże kardynale. Jeszcze chciałem zadać takie pytania, które wymagają tylko odpowiedzi A, B, C. To będzie taki test, księże kardynale. Skoro właśnie rozmawiam z osobą, która prawie czterdzieści lat była przy boku Jana Pawła drugiego, to proponuję właśnie tak, by ksiądz kardynał wybrał A, B, C z trzech odpowiedzi. Pierwsze pytanie. W sprawie przyjmowania uchodźców. Jan Paweł drugi opowiedziałby się za przyjmowaniem wszystkich uchodźców z terenów objętych konfliktami wojennymi. B. Przede wszystkim uchodźców religii chrześcijańskiej. I C. Nie przyjmowaniem uchodźców w Europie, lecz rozwiązywaniem konfliktów na miejscu.
Myślę, trzeba by tu odpowiedzieć na wszystkie trzy pytania. Zacznę od ostatniego. Niewątpliwie był za tym, żeby te sprawy trudne były rozwiązywane na miejscu. Nie dlatego, żeby nie szanował tych ludzi, tylko ci ludzie wyrzuceni ze swoich y, środowisk tracą się i popadają w, róż, w różne problemy. Czy był za przyjmowaniem? On na pewno szanował każdego człowieka, każdemu podawał rękę, jak tylko mógł, ale z dużą roztropnością i odpowiedzialnością. Także tu nie można powiedzieć, że był przeciwko przyjmowaniu, nie, nie, tak to nie, bo kierował się zawsze Ewangelią. Ale kierowanie się Ewangelią to także kierowanie się odpowiedzialnością i roztropnością.
Tak. To drugie pytanie, też w sprawie politycznego konfliktu w Polsce. Co Jan Paweł drugi by uczynił w tym momencie? Poleciłby A. Poleciłby, by strony przekazały sobie znak pokoju i pogodziły się przed świętami. B. Udzieliłby reprymendy obu stronom konfliktu. I C. Nie angażowałby się w ten spór polityczny.
Co by ksiądz kardynał powiedział?
Nie, tak nie można powiedzieć, żebym się nie angażował, ponieważ polityka należy również do spraw yy, ludzkich i katolik, chrześcijanin nie może unikać, powinien formować tę politykę. Na pewno by powiedział, dajcie sobie, dajcie spokój. Dość było już napięć w historii. Niedawnośmy odzyskali wolność. Cieszyliśmy się przez dwadzieścia pięć lat wolnością, dużymi osiągnięciami. To widać na każdym miejscu. Po co to tracić poprzez kłótnie, nieporozumienia, brak wzajemnego zrozumienia? Wychodzi tutaj to, że po prostu jeszcze prawdziwa demokracja jest daleka od nas.
Mhm. Czyli nie ma, z tego wynika też, odpowiedzi księdza kardynała wynika, że nie ma łatwych rozwiązań, ładnych, łatwych recept
Nie ma łatwych rozwiązań, ale ta jasność patrzenia, widzenia, zresztą to widać było w czasie wszystkich podróży do Polski. One są bardzo aktualne i świeże. Warto wrócić do nich. Czyta się, jakby były dla nas pisane. I tutaj myślę, że w tej chwili tego takiego zamieszania, takim światłem może być nauczanie Jana Pawła drugiego, nie tylko dla Polaków, ale ogólnie
tego Kościoła.
w dziedzinie nauki społecznej.
Znaczy, ksiądz kardynał yy, opublikował dwie książki, opublikował zapiski duchowe Jana Pawła drugiego. Czy jeszcze coś ma do opublikowania, żeby wzbogacić naszą bibliotekę?
No nie wiem, czy będę miał siłę, a materiał jest duży.
Ma jeszcze materiał, tak?
Ja już o tym mówiłem, że coś mnie natchnęło, że pisałem diariusz, powiedzmy, nie tylko opiniotwórczy, tylko po prostu co się działo w danym dniu, od pierwszego dnia pontyfikatu do ostatniego.
No to byłoby dla historyków byłoby bardzo ważne, bo byśmy mieli...
Myślę, że bardzo ważne, tam nie ma opinii o ludziach, o, no tu i tam spraw wydarzeń, ale tam jest wszystko zapisane, wszystkie rekolekcje, wszystkie podróże, tematy. To wszystko tam jest. No nikt tego nie ma.
Tak udokumentowanego.
No to trzeba wydać. Ksiądz kardynał...
Na, na przykład wszystkie, papież zawsze przyjmował różnych ludzi na obiady, na kolacje.
A?
Nie dlatego, żeby z nimi ucztować, tylko po prostu okazja do poznania, do rozmowy, do kontaktów. To były sprawy fantastyczne.
Ksiądz kardynał też spisywał na przykład tematy rozmów.
E, jeśli trzeba było jakieś ciekawe, ale przede wszystkim wyliczone są osoby wszystkie.
To bardzo ciekawe.
Także ksiądz, ksiądz Andrzej tam na pewno się gdzieś tam zmieścił.
Bo to też jakby też... No może jestem. Bóg zapłać, księże kardynale, za, za rozmowę. Bóg zapłać.